Witam serdecznie, dziś przygotujemy sobie prostą sałatkę lub smarowidło ze śledzi solonych hekele. Jest to przepis śląski, więc będzie pysznie. Pozdrawiam, zapraszam do przepisu. I lecimy. Ja tu mam około sześćset gramów śledzi. To może tak już wszystko pokażę. sześćset gramów śledzi. To są śledzie takie z beczki. Filety osol, były solone. Później je musiałem wymoczyć w wodzie, bo były mocno, mocno słone. Do tego jest jedna cebula, jajek dziewięć i ogórki jeszcze dziewięć jajek i ogórki jeszcze. Ogórki muszą być kiszone i to są cztery takie małe ogórki. trzy, cztery ogórki. No i zaczynajmy, później zobaczycie, co tu jeszcze potrzeba. Na początek musimy pokroić sobie śledzie. I śledzie kroimy drobniutko, zobaczcie. Gdyby to miało być typowo smarowidło, to byśmy mogli jeszcze drobniej, a nawet zmielić przez maszynkę takie śledzie. Tak się robiło oryginalnie. Ja robię tak, żeby to było i tak, wiecie, i pod kielicha, z widelca, z talerzyka, jako normalna sałatka i żeby to można było na kanapeczce zjeść. Oczywiście jest to też genialna potrawa wigilijna. I zobaczcie, taką drobniutką kostkę kroimy śledzie. No i przysypujemy do jakiejś miski, oczywiście wiadomo, nie? Spójrzcie, śledzie pokrojone. Teraz musimy pokroić sobie cebulę. I cebulkę kroimy też bardzo drobno. I cebulka musi być, zobaczcie, tak drobno. I zobaczcie, cebulka musi być tak drobno pokrojona. I teraz po cebulce przyszedł czas na ogóreczki. Pyszne, oj, jak one są pyszne. Hmm. I ogórki również bardzo drobno. No i chodzi o to, żeby tak ogórki były drobniutko pokrojone. No i tak już się sałatka prezentuje. Sałatkę lub też smarowidło, u mnie bardziej styl sałatki. Teraz jajka. Jajka standardowo przez taką tą e, siateczkę lub też nożem, jak nie macie tej siateczki, ale warto ją kupić, zobaczcie. Wkładacie kawałek, przekręcacie i już.
No i jak już wszystkie składniki mamy w sałatce, dodajemy proste sprawy. Dodajemy troszeczkę pieprzu, tak połowa łyżeczki w zupełności. Dodajemy sól i ze solą, ze spokojem, śledź był solony. Tak mocno jak go odmoczyliście, tyle tam mniej więcej musimy dodać tej soli. Więc na początek połowa łyżeczki, nic więcej, żeby po prostu spróbować, jak to mocno słone jest. Teraz, teraz musztarda. U mnie musztarda sarepska. Raz, dwie, trzy łyżeczki. To musi być dosyć wyraźne. No i teraz majonez, majonezu raz, dwie, trzy łyżki i to jest taki na początek, myślę, że powinno wystarczyć, ale zobaczmy. Dobra, od razu wszystko wymieszajmy. Robimy to dokładnie. To jest ten typ sałatki, czy też smarowidła, jeżeli drobniej pokroicie, który lubi chwilę się przegryźć. Także wiecie, jak ta sałatka tak poleży z dwie godzinki, o, to ona będzie dużo, dużo lepsza niż od razu. No ale, ale, ale jak wytrzymacie te dwie, trzy godzinki. Jest jej dość dużo, robi się fajnie, szybko, nie ma tutaj, wiecie, jakichś tam skomplikowanych czynności. No trzeba w miarę, w miarę ładnie to pokroić równo. W kosteczkę. No i oczywiście próba musi być, bo bez porządnej próby nie można żyć. Mm, mm. Powiem wam nic więcej. Soli więcej nie dodaję, pieprzu, musztardy, niczego więcej nie dodaję. Pyszna. Pyszna, jej, jak to jest dobre. Ale do tego potrzeba tylko kawałek dobrego chleba. Taką sałateczkę prosto z michy na chlebek. Pyszna sprawa, a zobaczcie to. I na pewno teraz zbliża się Barbórka, na każdym stole taka sałateczka będzie na Śląsku. Do tego na święta, na Wigilię, na jakiekolwiek można to przyrządzić. Można bez żadnych normalnie sobie świąt taką sałateczkę zrobić. Pyszna sprawa. No ja już tutaj ładuję taką jedną porcyjkę. Mm. No ja pierniczę, no to, to, to jest to, panowie i panie. Ja wam to serdecznie polecam. Jest pyszna, po prostu z chlebkiem, bajerka, pycha. Ja wam polecam, pozdrawiam i do zobaczenia.